Tak po dziesięciu latach wyglądają drzwi wejściowe do naszego domu. Nowe drzwi sporo kosztują, więc próbujemy reanimować stare. Czyli przed nami kolejne wyzwanie. Zapraszam na film z serii Nie znam się, ale i tak to zrobię. Takich narzędzi użyliśmy do oczyszczenia futryny i drzwi ze starej farby. Do większych powierzchni doskonale sprawdziła się szlifierka mimośrodowa. Natomiast do miejsc trudno dostępnych niezastąpione okazało się urządzenie wielofunkcyjne. Po oczyszczeniu futryny zabezpieczyliśmy elewację papierową taśmą. I tak przygotowaną powierzchnię pomalowaliśmy impregnatem firmy Sadolin. Malowaliśmy dwukrotnie w odstępie pięciogodzinnym. Po wyschnięciu impregnatu następnego dnia pomalowaliśmy futryny lakierobejcą o kolorze zbliżonym do wcześniejszego koloru drzwi. Futryna skończona. Teraz pora zająć się drzwiami. W pierwszej kolejności zdemontowaliśmy okucia drzwiowe i uszczelki.
Jak widać, drzwi były już naprawdę w opłakanym stanie. Nasze drzwi mają ramiak z drewna sosnowego, a środek to płyta fornirowana. Aby naruszyć powłokę starego lakieru na elementach drewnianych, w pierwszej kolejności użyliśmy papieru ściernego gradacji czterdzieści. Takim papierem można uszkodzić drewno, dlatego robiliśmy to ręcznie. Następnie kolejno używaliśmy papieru gradacji osiemdziesiąt i sto dwadzieścia, tym razem używając już elektronarzędzi. Większym problemem było oczyszczenie z farby powierzchni płyty fornirowanej. Z uwagi na cienką warstwę forniru używaliśmy papieru ściernego gradacji sto osiemdziesiąt, delikatnie dociskając szlifierkę. Wszystkie ubytki i pęknięcia wypełniliśmy kitem do drewna. Po pełnym zaschnięciu masy całą powierzchnię raz jeszcze przeszlifowaliśmy papierem ściernym o gradacji dwieście czterdzieści. Tak przygotowane drzwi dwukrotnie zaimpregnowaliśmy tym samym preparatem co futrynę. Następnego dnia przystąpiliśmy do pomalowania drzwi lakierobejcą.
Przed położeniem kolejnej warstwy farby powierzchnię należy zmatowić papierem ściernym. My do tego celu użyliśmy papieru o gradacji trzysta dwadzieścia, a następnie dokładnie oczyścić wilgotną szmatką. Aby ograniczyć wypadanie włosia z pędzla, warto przeciągnąć nim kilka razy po powierzchni papieru ściernego. Ciekawym patentem, który się sprawdził, jest zapakowanie kuwety malarskiej do zwykłego worka. Po zakończonych pracach wyrzucamy brudny worek, a kuweta nadal jest jak nowa. Do czyszczenia narzędzi użyliśmy zwykłego rozpuszczalnika uniwersalnego. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobał.